trzydzieści pięć metrów kwadratowych, tylko dla jednego pacjenta. Ciekawostka, to są specjalne gniazdka, które są dedykowane dla sprzętu medycznego. One mają właśnie taki dziwny kolor, czasami takie trójkąciki jeszcze tutaj są. I one mają wydzieloną, wydzieloną ziemienie. To jest w tym momencie do tego gniazdka biegną raz, dwa, trzy, cztery kable w rurce, która też jest izolacją. To jakieś totalne, e, totalna przesada. Tlen. Nie wiem, co to to jest. Nie mam pojęcia, co to jest. Vacuum jakiś, czyli odkurzacz, jakieś podciśnienie. Nie mam pojęcia, co to jest. A to jest sterowanie do... To jest chyba telefon. To są następne gniazdka. Jest ich tutaj osiemnaście, naliczyłem. W całym pokoju jest osiemnaście gniazdek. To jest nowiuteńki szpital, ale już niestety pewne rzeczy są uszkodzone. Kwiatki świeżutkie. A takie coś to chyba standard w medycznym. A takie tu miejsce, które pomaga pielęgniarce albo lekarzowi, żeby coś tutaj robić. Jest również zlew tylko i wyłącznie dla, a, dla obsługi. Tutaj jest sensorem, także nie trzeba niczego dotykać. Oczywiście rękawiczki i tak dalej. Komputer. Komputer ciekawostka, który jest aktywowany na kartę. Każdy, e, każdy z pielęgniarek ma tutaj swoją własną kartę. Zauważyłem, jak on tak przykłada tą kartę i wtedy aktywuje się to. Drukarka. Nie wiem po co, ale jest. I to jest komputerek taki fajny. Tam jest od razu ta area, gdzie piguły siedzą. Sprzęcicho. To jest do e, kroplówki I V. To nawet wisi kroplówka. Dwie kroplówki. A łóżko. Łóżko jest odjazdowe totalnie. O, jeszcze to jest. Nie mam pojęcia, co to jest. Wiem, że to mierzy ciśnienie, temperaturę chyba też. Z takich bajerów jeszcze tutaj jest sterowanie. To na przykład ten duży guzik czerwony przywołuje się pielęgniarkę. I tym się zmienia kanały. To jest telefon. I uwaga, pacjent może sobie zadzwonić gdzieś tam, albo można zadzwonić do pacjenta. Następna A seria gniazdek oraz zdublowane właśnie tlen, to wakuum i tak dalej. Tutaj to jest podłączenie do tego urządzenia, także cokolwiek tutaj się nie robi, to gdzieś tam centralnie jest rejestrowane. Bardzo duża okolica dla odwiedzających. Jest to nowiuteńki szpital, jak widać zresztą. Ale niestety już pewne rzeczy wzięły, poodpadały, jak tutaj na przykład farba. To jest regulacja temperatury. Tutaj jest i prysznic, i łazienka. Ale ciągle powtarzam z uporem maniaka, to mnie najbardziej intryguje. To wagę mierzy, wagę, to znaczy można zmierzyć, zważyć pacjenta. To, to jest na nogi takie coś, że można nogi zakładać i, i to, i to jakoś ciśnienie reguluje, czy coś takiego. Całe łóżko jeździ oczywiście. Całe łóżko jest na kółeczkach. Ma tu światełka takie pozycyjne.